Tata, zatańczysz?
<coughs> Ale co? A zaśpiewasz?
Tylko nie to.
Zaśpiewaj.
Koldiu.
Chrześcijanin tańczy, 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 tańczy.
Nie, ale tańcz, tata, ze mną. Gdzie lecimy?
Nie wiem.
Baki.
Oznaczcie coś fajnego. Ale tak, żebyśmy wygrali jak ostatnio. Może tutaj na tą zimę polecimy. Tu. Dokładnie o tutaj.
Ja sobie będę powoli spadać.
Aha, bo wy żeście tak zadecydowali. Tylko Olek poleciał na górę. A ja tutaj, bo tu mogą być jakieś bronie. Przynajmniej jest szansa. A nie, to Strywek. Myślałem, że Olek.
Nie, nie przejmuj się, Olek.
Dziubaki!
Przestań.
Grzesiek to jest starszy pan niedowidzący, to niedowidzi.
Tak.
Ale całe szczęście dosłyszę.
<laughs>
No, badałem się, powiem ci, że słuch mam jak, jak nietoperz.
Ale to kierowcy to chyba by się wzrok był ważniejszy niż słuch.
A nie, widzisz.
Tata, ja mam większy słuch od ciebie, posłyszę nawet szepty twoich przekleństw. Więc ja tu wszystko słyszę.
To twój tata przeklina?
Kierowca, pra, profesjon, posłuchaj, profesjonalny kierowca autobusu.
Ja nie wiedziałem. Pierwszy raz słyszę takie coś.
Jemu oczy nie są potrzebne, bo jeździ na słuch.
Tak.
O.
To po co nosisz okulary?
Dla przyjemności.
Żeby cię, żeby cię zobaczyć. A jak dorastasz, stajesz się kobietą.
Gdyby się tata miał martwić, coś z ciebie wyrośnie.
A kiedyś w Fortnite akurat była drabina?
Ty już strefa tutaj? Coś tam było.
Bo ja nigdy nie wiedziałam, jak się wspinali.
Stój, Olek.
A ja?
Ja już nie mam więcej. Chodźmy.
Biegną dziuboki.
O, i z tego <laughs> wszystkiego ja mam na sto procent. A wy nie, nie za bardzo.
Tylko jeden dziubak nas porzucił.
No tak, dezerter.
Tata,
Słucham.
jakbym miała dwieście, dwa tysiące fałdolców, to wiesz, ile co bym sobie to sobie kupiła?
Dobra, w mieście się strzelają. Nie.
W końcu kilo w F N C S-a.
Ja nie mam żadnego... Nie, ja mam tą gwiazdkę F N C S tylko.
A potem kilof jest za tysiąc dwieście.
Albo w mieście, albo u Andrzeja się strzelają. Andrzej, u ciebie się strzelają?
No ja się z botami strzelam.
Aha. To my możemy to zdobyć. Olek już jest. To można to zdobywać. A Amelka może w drony strzelać.
Wy tam jesteście.
No.
Siema!
Dobra, tu są typy. Amelka, zasłaniasz mi. Ha! Powaliłem jednego. Nie, to nie typ. Już? Uzbrojeni po zęby?
Mam wszystko niebieskie, tato, w swoim ekwipunku.
A ja fioletowe.
Nie, normalnie wszystkie bronie niebieskie. Jeszcze siorba niebieskiego. Jak to możliwe?
Nie wiem.
Nie wiem. Ma ktoś minigana?
A. Minigana trzeba zdobyć.
Jak to zdobyć minigana? Jak ktoś go zdobędzie, to ja kupię.
Dawaj, idź tam do strywka.
Minigun.
Zdobyłaś tego minigana jednak.
Minigun! Minigun dziubokowy. Dziuboki!
Masz minigana kolejnego.
O, kolejny dziubok. Dziubek ma dwa miniguny.
Medalion idzie do nas.
Olek, masz tu...
Czy wy macie medalion?
Mm, masz tu beczki siorbu, żeby sobie ten... Bo akurat...
Uważajcie, bo medalion idzie do nas.
Tak, tak, widzę.
I strefa.
Tu są. Nie idzie, tylko ucieka od nas. Idzie, idą w tunel. Czekaj, zaraz wam powiem, gdzie pojadą. Tam jadą. Uciekają. Albo mnie zobaczyli.
Tam mieliście na placu te karty do wzięcia.
Tu macie, rozwalcie to. Znaczy ten Olek niech rozwali to. Będzie miał akurat zupełnie tą stratę. O.
Melka, który masz poziom?
Dwudziesty pierwszy.
Ty, jak ci te poziomy wchodzą, cholercia.
W wcześniejszej rundzie miałam osiemnaście. Ja nie... Ja, ja muszę zeskoczyć i zginę. Utknęłam na wilku.
Gdzie?
Na wilku.
Nie, zaczekaj. Dlaczego musisz zeskoczyć?
Bo nie mogę zejść.
Ale to koronkę stracisz. Nie masz nic do wybijania się?
A podleczycie...
To idź w, dru- idź w drugą stronę.
Nie mogę, tata, podleczysz mnie.
Dobrze, to skacz. Oh. A masz apteczkę?
Nie, ale zapomniałam, że mam ten wyrzutki.
Oj, Jesus Christ. Amelka, pamiętaj o takich rzeczach. Czekaj, dam ci apteczkę, masz. A to niebieskie? I z tych tych korzystaj.
Mam. A po co? Jesus Christ.
O, weź to, masz tu tą rzutkę, kartę i chodźmy tam do nich, szybko.
Dziubok uciekał dziuboko.
Tak, uciekaj, dziubaku.
Wiesz, że ja to wszystko widziałam na internecie?
To nie oglądaj internetu, bo ci to szkodzi.
A tacie? Co szkodzi?
Zabieraj to, Amelka, pięknie.
A tacie coś szkodzi?
Jedynie co ma... Jedynie co możesz oglądać, to Pepe Pana Dziobaka, nic więcej.
Co takiego?
Pepe Pana Dziobaka, czy jak ma bajka, to jest Pan Dziobak.
Nie znam.
Ja chcę Poli oglądać, Politoper.
<clears throat> Z tym takim to ten, ten ptak broni świata, a ten taki z nohole, z noholem chce rozwalić świat, zawsze zdobyć.
Politoper!
Jest Pepe chyba Dziobak się to nazywa, bajka.
<clears throat>
Nie chcę oglądać, ja chcę mojego głównego ulubionego dziubaka.
Tak to się nazywa w ogóle Amela, ta Pepe Pan Dziobak, czy jak to się nazywa? Z tym pta...
To jest dziubak!
Dobrze, cicho.
Dziuboki!
No, no nie tego, ale...
Ja mówię trochę jak... Jak mówi dziuboki.
Ty się z tym potworkiem, tym gościem, co walczy z nim, z tym noholem.
Kto to?
No w tej bajce jest.
Dziubaki!
Ktoś tu był, bo rozstawili skocznie.
Dziubaki mają tylko jednego króla.
Tylko pytanie, czy uciekali szybko, bo byli inni?
Dziubaki mogą sobie poskakać na trampolinie. Jak to to?
Tak, córka.
Dziubaki! Dziubaki kłócą się o wszystko.
Melkuś, już przestań z tymi dziobakami.
Nieprzystojne dziubaki.
No nagraniu tylko będzie Pepe, Pepe, Pan Dziobak.
Ta.
A, a jak nazwiesz ten e, film?
Amelka gada o dziobakach. Albo przygód kilka wróbla dziobaka.
A nie dziubaki?
Nie.
Dziubaki grają w Fortnite?
Ano, strzelają z jakiejś wyrzutni nawet. Ale medalion tu jest.
Wow!
Jedzie.
Wow! Jak wysoko! Nie zauważył mnie dziubak. Mogę uciekać przed dziubakami. Bum! Cium! Ciu! Hej, dziubak. Co robisz, dziubak? Dziubak! Dziubak nie chce mnie słuchać.
No bo on gra, walczy.
Ale tata... Ale serio, jak nazwiesz ten film?
Nijak.
A będziesz coś z dziobakami?
Nie wiem, chyba nie.
Strzelaj żeż do niego, Amela.
No strzelaj.
Dziobakowi się nie chce.
O Boże.
Bym musiała wyjść, żebym go strzelała.
Czemu? Zwykłą bronią go strzelaj.
Ha! Ty trafił, ale powiem wam taki fart.
O. Ty, ty go trafiłeś?
No, ale wiesz co, aż shortsa z tego zrobię. Bo strzeliłem na oślep tak naprawdę <laughs> i trafiłem w niego. To było tak przypadkowe.
Jakby, wiesz co, ktoś to zobaczył, to by powiedział, że cheatuje.
Dziobak ucieka przed zabiciem!
No to było tak przypadkowe.
Dziobak ucieka przed dziobak.
Medalion tu może Amela.
Gdzie?
No tu.
Medalion w kolorze dziobakowym. Ej, to jest dziobak. Lub ten kot z keczupowych łowczyni demonów. Ale bardziej przypomina mi to dziobak.
<sighs>
A tobie tata?
Nie.
Dziobaki niektóre są niebieskie. Bajka.
No i wszyscy pojechali. O, dziękuję. Widzicie, jeden porządna osoba zaczekała, ci pojechali. Ja.
No bo Amela mówi, że słabe uszy nie bierzemy do teamu, bo nam niepotrzebni.
Nie, mój tat, ja uwielbiam tatę.
Oj, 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 widzisz?
Tak, to czemuś go nie wzięła?
Bo wydał na mnie sporo i że jest fajny.
Strzelaj do typów, a nie tylko nie wysiadaj, bo ich jest dwóch.
No to nie mogę.
To nie masz innej broni oprócz tego dziadostwa?
Bo mam inną.
No to czemu nie masz?
Aj, ale ja minigun.
Kurde.
Wsiadaj, bo strefa.
A! Jedź dziobak! Dziobak, dziobak. Tata?
Z tyłu idą, uważajcie, Grzesiek. No.
Tata.
Strzelaj, Amela. Jeszcze jeden jest tam za skałami, uważajcie. Dobra.
<gasps> Minigun.
Kurde, prawie mnie zabili.
Mam trzy minigany.
<laughs>
A co tata?
No, no chodźmy, chodźmy teraz razem, to mamy szansę wygrać to w końcu.
Nic. I koronka jest tutaj. Ktoś nie ma?
No koronki. Koronki to mamy.
Dobra, pociski wezmę. Oj, mam stópki.
Ale mam jednego ulubionego dziubaka. Boli. Dziubak.
Masz te stópki dalej?
Nie. No, strzelę.
Ale ma tata dziubaka w domu.
Tak, tata? Tata?
Da, dawaj to auto tu im.
Aj.
Z minigana, ala.
Tata!
Słucham.
No strzelaj, że Żamela z tego minigana, z tych typów.
Wiesz, że Oliwka się rozłączyła się, że ciągle mówiłem dziubaki.
Wiem, słyszałem. Byłem przy...
Kiedy? To jest prywatna rozmowa dziubaku.
Tam.
Inny dziubak nie mogą posłuchać.
Czekaj, bo tu jeden uciekł, on chyba jest w krzakach.
Strefa.
Uciekamy, dziubaki! Dziubaki uciekają. Piżamowy też.
Co się cho... Się trzeba, żeby się chować, to trzeba się chować.
Wow, dziubak!
Typ z tyłu, typ za nami.
Tu jest.
Ała. O, dobra. A w ogóle co?
Jeden, drugi tam idzie dołem.
A co do nas tyle typów przychodzi?
Dwóch tu jeszcze żyje.
Kto chce minigana, bo ja już nie mam miejsc. Bo muszę mieć, mam tylko miejsce na dwa.
Tu jest za drzewem.
Ktoś bierze minigana?
Tam jest na dobicie typu chyba. Powalony. To ostatni tam jest.
To tak dmucha.
Nie, ich tam jest ze trzech, to jest ta ostatnia ekipa chyba.
Jak dwóch powaliłem już, to dwóch jest, tak. Bo ja dwóch powaliłem przecież. Tego działu.
Leżą.
No, wszyscy, ładnie.
Dobra, ale chodźmy i tak i tak do strefy.
Strefę tu mamy zaraz.
No tak, tak, ale...
To głośno jest.
<clears throat> Uważajcie, ostatni team nam został, nie?
Amelka, tutaj masz medalion, ale wiecie co? To chyba zostało tak podłożone pod, pod puchę.
No dwa teamy zostały. Ostatni team został.
A mi pokazuje dziesięć. Ob obok mnie są stópki on.
Nie wiedzą, że dziubaki są sprytne.
No mi pokazuje dwa oddzie, no typu mi też pokazuje.
Prawda?
Oni będą mieli medaliony może mają, wiesz? Dwa, znaczy dwa te.
Nie, bo medaliony tu zostawili.
Znaczy nie medaliony, tylko te tam w krzakach stoi, tam są w krzakach.
Po co?
Uciekajmy, dziubaki! Jeden dziubak się boi. Strywek, muszę uważać, musisz uważać na auto. Bo ci zniszczy.
Więc jeszcze nie...
Mi kamienie rozwalili, ale ja jednego załatwiłem.
Tata, wsiadaj!
No to gdzie ty jesteś?
Jeden leży. Jeden leży.
No jedź, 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 jedź.
Chodźcie na...
Mam mało chłopa, ale... Mało paliwa, ale zawsze to coś, prawda?
Tak, do strefy.
Za mną idzie jeden.
Dobra, wracaj do strywka.
Dobra, powaliłem, ale jeszcze jeden mnie goni. Pomóżcie, jednego...
No dobra, ale tutaj są.
Żeby nie udało. Udało.
Pięknie mamy koronę, kurde. W końcu pierwsza korona. Jesteście super.
Ju, ej,